W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek.
Dwunasty poniedziałek, w pół do siódmej, gotowi do wyruszenia. Wiaterek tak jak wczoraj, prawdopodobnie nierówny będzie, ale no tak trzy cztery w porywach tylko, o wiele większy. No co, osiedle jeszcze śpi. O tej porze żywego ducha na razie. No to już przyszykowani. Po cumce tam zdjęte, tylko na jednej. Tutaj generalnie szprinki też taka już ostatnia do rzucenia. Odpalamy silniczek i drogę. No to do cum. Żegnamy Landskronę z jej zniczem olimpijskim. To bardzo charakterystyczny też punkt.
To kiedyś dalej chyba tak mi się wydaje, że tam były jakieś takie, wiesz, to znaczy no nie.
No i wjeżdżamy na znowu krętą ścieżkę między bojami. No ale niestety trzeba jeszcze raz tą drogę zrobić, bo nie ma możliwości innego wyjścia. Tylko cofnąć się, no bo generalnie będziemy się cofać tą drogą przez chwilę i dopiero później odbijamy w lewo. Wejście złudne bardzo, szerokie, ale niestety po bokach potężne płycizny, tam po zero przecinek pięć, nawet nie, w niektórych miejscach pozaznaczane, zresztą widać jak kamienie wychodzą, więc pozostają tylko boje. Promik Landskrona Uranborg na wyspę. A my już wychodzimy na wolną wodę, na głębokiej, niedługo będziemy mogli postawić żagielki. No i żagielki już pracują. No, na razie mamy wiaterek dobry.
Bo to
Człowiek wypoczęty, wiesz, niespracowany, to nie chce mu się... Ja no mówię ci, tutaj wstaję dzisiaj też. Przed szóstą się obudziłem i zacząłem się już kręcić, mówię, nie będę jeszcze się kręcił, bo was pobudzę, to po co?
No ja też. No. Nie, no co ty, ja nie śpię, to samo, co ty myślisz, że ja... Nawet w nocy mówię ci, teraz zauważyłem, że jednak te... No jak się obudzę w nocy, to normalnie to tam pięć minut to usypiam.
No, wiesz.
A leżę, leżę, kurde, nie mogę. Wiem, włączyłem, mówię, przypomniało mi się, że mówię, a może jeszcze tą prognozę. No i rzeczywiście miałem. Przez godzinę mieliśmy super jazdę. <clears throat> No teraz nam niestety przysiadło. I troszeczkę się telepiemy znowu. Na prawym trawersie mamy w oddali Kopenhagę, duński brzeg i Kopenhagę. No całe szczęście nie musieliśmy się tam zbliżać, halsować. Przynajmniej na razie. W oddali przed dziobem, czy to może nie zupełnie, ale gdzieś na drugiej mamy most przez Sund, pod którym będziemy przepływać tym razem, a zmierzamy do Malmö, w okolice przynajmniej gdzieś. Przed nami dobrze już widoczny most, a po drugiej stronie na trawersie zostaje Kopenhaga. Już tam w oddali. Landskrona już niewidoczna.
Malmö przed nami, ale to zejdzie nam jeszcze, zanim się tam dohalsujemy. Mniej więcej dwunasta. Zrobiliśmy zwrot na prawy hals. No, posuwamy się w stronę brzegu, ale będziemy mijać Malmö niestety tym kursem, ale później następny z kolei, bo to jest zatoka, będziemy się znowu zbliżać, już tak mocno celować w port. Więc utrzymamy ten kursik teraz.
Ten po lewej stronie co go masz, to idzie mniej więcej na na port. Na tą niską wieżę, tak mi się wydaje. No bo trudno, żeby on szedł na boki, nie? Jak idzie na silniku.
trzynasta trzydzieści, zwrot na lewy hals. Idziemy teraz już w stronę Malmö, portu oczywiście, w stronę mariny. I Malmö przed nami. Idziemy idealnie na wejście. Jeszcze troszkę i będziemy zwrócać żagle.
Wejście szerokie, bardzo charakterystyczny punkt. Duży gięty wieżowiec skręcony. No i już po torze idziemy. Tutaj ten charakterystyczny wieżowiec już bliżej. I boja torowa. Bliziutko prawej strony jesteśmy, także nic nas nie zaskoczy wychodzące. Widać już pierwsze maszty. Przed nami jakiś basen, bo tu jest dwa baseny co najmniej są. A po lewo promowe nabrzeża. No teraz można zobaczyć, jak holownik robi falę, jaką dziurę robi w wodzie. I tutaj po prawej na wprost jest wejście do pierwszej marinki Malmö. Także ukryte, jak się wchodzi, to no jest dla gości znak pokazany. No spora ta marina widać, bo zobacz, taka, widzisz? Po jednej i po drugiej stronie są ustawione jachty.
Tak, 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 no widzę, są ustawione przy brzegu, przy,
No, przy brzegu, tak normalnie przy tych.
przy trotuarach.
No.
Dobra, ja będę trzymał.
No, przechodzimy koło główki. A, dzień dobry! Hej! Dobrze! Roland Amundsen, proszę.
No tam widać jest w głębi stare miasto jakieś. To najwyżej będzie można się przejść. No ale niestety żadnego więcej, żadnej marinki nie widać. Oprócz tej, która tam. Także jest jedna widocznie. No i rodacy nawet na główkach. Dziewczyny pewnikiem na wycieczce.
Albo w pracy.
Albo pracują tutaj, tak, i teraz mają, ale dzisiaj poniedziałek to nie powinny być, chyba że, nie wiem, zmianowy system mają. No dobra. No i stoimy już w Malmö, zacumowani. Zjemy, to pójdziemy zobaczyć, jak tam z opłatami. No jak podchodziliśmy, to nie zauważyłem, człowiek tak odruchowo patrzy na zielone tabliczki. No więc gdzie widziałem zieloną, a tu okazuje się, że to jest zielona na stałe. Teraz no jest cumy naszykowane jakieś na tym. No nic, jak nam nie powie nic tam w biurze, to będziemy stali, a jeżeli nie, no to się przestawimy gdzieś, bo z tego co zauważyłem, to są numery znowu, tabliczki białe z numerami, a koło nich są te przerzutowe takie, czerwono-zielone. No ale Wszystkiego człowiek nie zobaczy od razu, jak się wchodzi, to... Dobra. No tutaj, jak widać, jest przy osiedlu. Dookoła są normalnie mieszkalne bloki obstawione. Myślałem, że będzie super, bo cicho. No niestety złudne to jest, bo jak wchodziliśmy, to całkiem nieźle od nosa dmuchało. Przeciąg się robi jakiś, dyszaj. Już raz widzieliśmy trochę mniejszy, a tu jest większy, składany trimaran. A tu następna konstrukcja. No też składany ładnie. I końcowy basenik Can Marina. Marinka dwieście osiemdziesiąt koron, także przebiła na razie wszystkie. Bez prądu. Prąd piętnaście koron więcej jeszcze. Nie wiem, po co te kody tam są przy prysznicach, ale jest normalne wejście. Typowe miejsce dla gości oznaczone jest tutaj, na końcu. A idziemy zobaczyć tego rejowca z bliska. Ten, jak przepływaliśmy przez kanał portowy z tamtej strony, a tam było go chyba lepiej widać niż tutaj. No, bukszpryt trzeba przyznać, że ma solidny.
I wyjście na marinkę. Budynek, w którym mieści się biuro mariny w całości. No oczywiście marina nie zajmuje całego, bo widzę, że jest dużo innych reklam. Otoczenie mariny to samo nowoczesne takie budownictwo. Zresztą z tego co widzę, to większość to takie nowe miasto. W marinie przeważają duże jednostki raczej. Bardzo dużo jest jachtów w granicach pięćdziesięciu stóp. Tutaj nawet większy. No i budynek z reklamą Mercedesa, świecącą w, w słońcu, odbijającą słońce. Szeroka ulica z deptakiem. Na wprost ten wieżowiec, który widać z daleka, jak się płynie. Wieżowiec już z bliższej perspektywy troszkę. Wszędzie dosyć ciekawe takie rozwiązania architektoniczne, nawet tutaj parking prawdopodobnie wielopoziomowy. A tam dalej budynek, na dole restauracja. Miasto na wskroś nowocześnie zabudowane. No, ten wieżowiec będę musiał jutro zrobić, jak będziemy wypływać. Słońce będzie z drugiej strony, bo dzisiaj niestety, ale nie da go rady porządnie zrobić. Szwedzki styl. No i dotarłem pod sam ten wieżowiec. Jesteśmy pod samym wieżowcem. Wreszcie oświetlenie normalne. W dwa tysiące pierwszym zaczęto budowę, w dwa tysiące piątym ukończono. Został zaprojektowany przez jakiegoś hiszpańskiego architekta. Za podstawę do tego jego rzeźba posłużyła. Od podstawy do czubka budynek skręca się o dziewięćdziesiąt stopni, sto dziewięćdziesiąt metrów wysokości, pięćdziesiąt cztery piętra.
Odchodzimy od tego wieżowca. No podobno jeden z najwyższych budynków mieszkalnych w Europie, bo bardzo duża część pięter jest normalnymi mieszkaniami. I na zakończenie dnia jeszcze wieczorny widok na basen portowy. Tym razem nie marina, tylko basen portowy. Że portowe mocno oświetlone, promowe. Każde przejście generalnie jest tak delikatnie oświetlone. No i marinka już po zachodzie słońca. No tutaj akurat świateł za dużo nie ma, tylko przy słupkach od elektryczności. Jutro, jutro rano nie wstajemy tak wcześnie, bo wiatru nie ma rano w ogóle. Także wyjdziemy sobie no, normalnie. Gdzieś koło jedenastej, może między dziesiątą a jedenastą sądzę, że wyjdziemy. Przechodzimy pod mostem na Sundzie i idziemy na Trelleborg. Mamy nadzieję, że dojdziemy. Jeżeli nie, no to gdzieś się zatrzymamy po drodze, ale dobrze by było, bo środa jest ostatnim dniem, który no, daje nam jakieś szanse na przedostanie się na drugą stronę Bałtyku, bo wiatry bardzo słabe. To dobrej nocki.